Witam wszystkich hodowców. Z tej strony Hodowla z Pasją. Nagrywam ten odcinek w środę. On najprawdopodobniej wleci, zobaczycie go w sobotę. No to może przejdę do przedstawienia stada. Tutaj jest samiczka burgundka, czystorasowa, z siedmioma młodymi. Młode są mieszane z baranem francuskim. Z nią to była taka historia, że była chora na myksomatozę. Myślałem, że się nie odratuje, ale dostała dużo leków przeciwzapalnych, antybiotyki i się uratowała i się opłacało, bo piękne mioty daje, a dużo hodowców mi mówiło, że takie samiczki trzeba likwidować, bo młode będą chorowały i w ogóle. Ale to już któryś miot po tej chorobie i one się bardzo fajnie trzymają. Tutaj mamy jej córkę. Nowozeland z Burgundem. Tutaj nie, ona już jest zarezerwowana, także zostanie niedługo sprzedana. Mają brudno, ale w sobotę będą miały już sprzątane. Tutaj jest, nie widać, kurczę, samiczka barana francuskiego. Miała u mnie jeden wykot. Tu są jej młode. Miała ósemkę, ale sprzedane zostały tylko te trzy. <clears throat> To jest parka. I tu jest samiczka. Ona zostaje ze mną do dalszego chowu. Już mamy innego samca, ale on jest u dziadka. Będzie niebieski, jest. Wstawię wam może na końcu filmu zdjęcia, nie zapomnę. Tu tam, no nie widzicie, ale jest brązowa samica mieszana. Ona jest matką, o tutaj wypadł właśnie. Ona jest matką tych czterech czarnych i brązowych. A ten rudy jest, takie fajne uszy, to samczyk. Jest po tej. Ona jest taka fajna nawet, nie ruda, nie brązowa. One właśnie grzebią, one będą wykoty. Też będą odcinki. Ta i ta ma na 22 stycznia, a ta ma tu na dole, ta brązowa na 23. Brązowa ogólnie urodziła 8, ale wstawiłem jej taki wykolnik i młode wyciągała i nie dawała rady. I młode nie dały rady, zostały tylko 4. Ona urodziła 8, odchowała 8. Ta tak samo, 7. A w tej był taki, że urodziła 5. Ale jeden był martwy po porodzie, a z dwoma nie wiem kompletnie co się stało. No i ta miała 8, tyle urodziła, tyle jest. Są bardzo fajne. To jest taki madagaskarek młody. No, to jest samiczka, jak dobrze sprawdziłem. Ona ze mną zostanie do stada, jak się tylko uchowa. Ładnie, naprawdę ładny królik. I tu właśnie też, nie powiedziałem, ale tutaj o ten w rogu, co teraz czarny go zasłonił, on będzie takiej barwy jak ona. No, dobrą matką jest, tylko małe króliki, no ale wiadomo, bo dużo ich ma. Będzie miała przerwę taką dwutygodniową.
Ta przerwy będzie miała tylko kilkudniową, ponieważ miała dużą przerwę przed tymi młodymi. Ta będzie miała tygodniową przerwę. No i ta tu na dole tak samo. O, bo ogólnie to będą już ostatnie zakoty po tych, co się wychodzą i odchowają. Bo na lato ja króli nie zakacam. Będą także w marcu szczepione na pomór i myksomatozę. Więc będą zabezpieczone przed różnymi chorobami. Teraz tutaj mogę z wami im trochę jedzenia dać. Ten znowu wyskoczył. Tutaj muszę im siana zaraz przynieść. Ale teraz samiczką. To są kurczęta właśnie. Damy trochę jedzonka. Tutaj. I tutaj. Więc zaraz na pewno przyjdą jeść głodomory. No sporo jedzą, ale królikom się oszczędza, bo one by jadły tyle, ile dadzą, tyle zjedzą. Znowu wyskoczył rudy i się kurczątka boją. No to tyle w tym odcinku, chwilę, bo mi worek. Tyle w tym odcinku. Możecie zostawić łapkę, subskrypcję i fajny komentarz. Do zobaczenia. W kolejnym odcinku będą nowe nabytki.